Cześć! Witajcie w naszym najnowszym filmie, gdzie pokażemy Wam wyjątkowe mieszkanie, a wyjątkowe nie bez przyczyny. Taka perełka już dawno nie pojawiła się w ofercie mieszkań na sprzedaż. Pokażę Wam trzypokojowe mieszkanie z ogromnym ogródkiem o powierzchni ponad 150 m2, a mieszkanie to zlokalizowane jest na poznańskiej Polance. Polanka to doskonałe miejsce do życia. Coraz więcej poznaniaków chętnie tutaj zamieszkuje. To świetna lokalizacja dla wszystkich tych, którzy chcą mieć pod ręką wszelkie punkty usługowe, sklepy, bliskość przystanku autobusowego i tramwajowego, dzięki czemu można tutaj w pełni korzystać z dogodności miasta. A poza tym ta okolica cechuje się także dostępem do walorów przyrodniczych, ponieważ zaledwie około 20 minut spacerem od terenu osiedla można dostać się nad Jezioro Maltańskie. Jeżeli chodzi o mieszkanie, ma ono ponad 51 m2 i składa się z salonu z aneksem kuchennym, dwóch sypialni, łazienki oraz korytarza. Do mieszkania przynależy także wspomniany przeze mnie ogródek. I dodatkowo mieszkańcy tego mieszkania mają do dyspozycji dwa miejsca postojowe w hali garażowej oraz komórkę lokatorską. Mieszkanie zostało wykończone w bardzo nowoczesnym stylu, można nawet pokusić się o stwierdzenie, że odważnym, który z pewnością zwróci na siebie uwagę. Obecny jest tutaj styl loftowy z ciemnymi kolorami i dodatkami właśnie loftowymi, metalowymi w stylu surowym. Ale poza stylem loftowym obecny jest tu także element pop artu wraz z neonowymi, jaskrawymi kolorami, niebieskim, żółtym, a nawet czerwonym, obecnym w dodatkach. Całość uzupełniają grafiki i obrazy właśnie nawiązujące do kultury pop artu. Wchodzimy do mieszkania i od razu po wejściu znajdujemy się w korytarzu, przykuwającym uwagę tym żółtym kolorem na ścianach. Dodatkowo jest tutaj także element ozdobny w postaci lameli. Po drodze mijamy łazienkę, natomiast na wprost mnie znajduje się jedna z dwóch sypialni, a teraz kierujemy się w prawo w stronę drugiej sypialni i salonu z aneksem kuchennym. Idąc w stronę salonu z aneksem kuchennym, mijamy wspomnianą sypialnię oraz ogromną szafę w zabudowie, czteroczęściową z półkami i miejscem na wieszaki. A oto wspomniany salon o powierzchni ponad 20 m2, który został podzielony na funkcjonalne strefy. Część wypoczynkową z wyjściem na taras, który za chwilkę Wam pokażemy, część jadalnianą oraz aneks kuchenny. Zaczniemy od części wypoczynkowej. Składa się z szarej kanapy, zestawu stolików kawowych z motywem betonu i metalowymi nogami oraz szafką pod telewizor. Trzeba wspomnieć też o ścianie telewizyjnej w kolorze antracytowym z ozdobnymi lamelami. Dodatkowo druga ozdobna ściana za mną z motywem betonu i tematyczną grafiką.
Jesteśmy w ogródku o powierzchni ponad 150 m2, dzięki czemu będziecie mogli go zagospodarować na mnóstwo sposobów i stworzyć tu część wypoczynkową, miejsce do grilla, a nawet wstawić basen. Dodatkowo też ważnym aspektem jest fakt tego, że za Waszym płotem nie znajduje się chodnik, dzięki czemu nie będzie tutaj mnóstwo przechodniów spoglądających i naruszających Waszą prywatność. Świetną opcją będzie też posadzenie tutaj krzewów czy pnączy, żeby zyskać jeszcze więcej prywatności. Ten ogród będzie świetnym miejscem do relaksu dla Was, ale z pewnością też spodoba się Waszym zwierzakom. A jeśli zostaniecie już właścicielami tego mieszkania i będziecie mieli w planach zrobienie grilla na tym ogródku, to w tej funkcjonalnej kuchni z dużą ilością blatu roboczego będziecie mogli przygotowywać wspólnie posiłki. Aneks kuchenny został wykonany na wymiar przez stolarza. Obecne są tutaj górne oraz dolne szafki z półkami oraz szufladami. Jeżeli chodzi o sprzęt AGD, to w jego skład wchodzi okap podszafkowy, płyta indukcyjna, a także piekarnik. W zabudowie przygotowano miejsce na zmywarkę oraz lodówkę. Nie sposób nie wspomnieć o kolorze, w jakim została wykonana kuchnia, który świetnie współgra z całością wykończenia mieszkania, no i wpisuje się w stylistykę pop artu. Część jadalniana została wyznaczona przez tą minimalistyczną lampę, a w jej skład wchodzi okrągły stół betonowy z metalowymi nogami oraz 4 krzesła w różnej stylistyce. Dwa z nich nawiązują bardzo do stylu loftowego, natomiast dwa pozostałe są, jak widzicie, koloru żółtego w bardzo nowoczesnym stylu. Wchodzimy do jednej z dwóch sypialni, tej mniejszej, o powierzchni ponad 7 m2. Świetną opcją będzie tutaj na przykład zagospodarowanie domowego home office. Teraz czas na główną sypialnię tego mieszkania, prawie 11 m2 i miejsce na szafę. Poza tym zmieścicie tutaj oczywiście małżeńskie łóżko, stoliki nocne, no i na przykład toaletkę. Na koniec łazienka z toaletą, umywalką z szafką podumywalkową z miejscem do przechowywania, drugą szafką również z półkami, a także wanną z szybą. Stylistyka wykończenia tej łazienki oparta jest na kolorze antracytowym, użytym również w salonie, oraz drewnie, widocznym na zabudowie meblowej. Mamy tutaj także dwa rodzaje płytek, jedne z motywem marmuru oraz drugie z motywem drewna.
Jak możecie się domyślić, to już niestety koniec. Obejrzeliśmy całe mieszkanie. Jeśli ktoś z Was jest zainteresowany tą ofertą i chciałby zamieszkać na poznańskiej Polance, to koniecznie zapraszam Was do kontaktu i umawiania prezentacji. A jeśli jesteś nowy na tym kanale, to zapraszam Cię do zasubskrybowania naszego kanału i bycia na bieżąco z nowymi ofertami mieszkań na sprzedaż.